...dziwny statek. Jakież było moje zdziwienie, kiedy okazał się on gitarą. W dodatku wypisane było na niej imię. Diego Bustamante. To prawda. Roberta wyrzuciła gitarę do wody. Najdziwniejsze, że byliśmy tam tylko ty... Jak nie zdobędę złotego medalu, zabiję się. Co tam? Martwię się. Na pewno widziałaś lupę? Tak, wysiadała z autobusu. Co gdzie się podziała? Może poszła do łazienki. Poszukajmy jej.